Tak, tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Tak, tak, panie, przecież ty to wiesz. Tak, tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Tak, tak, panie, przecież ty to wiesz.
Pokój dobro. Nie wiem, czy słyszycie w tle krakowski hejnał. To znak 11 godziny, która wybiła właśnie na krakowskim rynku. W tej godzinie chcemy zaprosić Was na 24. Franciszkańskie Spotkanie Młodych. Do miejsca odległego od Krakowa, do Kalwarii Pacławskiej za Przemyśl. Tu beton, tam piękna zieleń, tu cięte kwiaty, tam kwiaty, które wyrastają w sposób naturalny. Spotykamy się pod hasłem Projekt Mesjasz, po to, by razem szukać żywych korzeni naszej wiary, by razem rozkwitać. Dla kogo? Dla Boga. By razem skomponować nowy hejnał, nową melodię życia każdego z nas. Będą z nami m.in. siostra Anna Bauchan, Szymon Hołownia, Marek Nowicki, Adam Woronowicz i wielu innych gości. Trochę dobrej muzyki, franciszkańskie zespoły, ale nie tylko i oczywiście my. Mamy nadzieję, że będziecie razem z nami. Do zobaczenia.